Ale gu- chciałbym powiedzieć, ale wcale nie było tak źle, jak sobie wymyśla milion krytyków tylko i wyłącznie dlatego, bo nie wiem, bo im coś nie pasuje, czy tylko dlatego, że y, aktorka się jakoś wypowiadała, czy tylko dlatego, że aktorka jakoś wygląda. Wcale z tym filmem nie było tak źle, kochani, niezależnie od tego, jaki ro- review bombing, czy cokolwiek robią na Rottenie, czy gdziekolwiek.
Nastąpił. Chyba na I M D B szczególnie, nie?
Czy na I M D B, ogólnie, gdziekolwiek po prostu powiem tak. Yy, jeżeli ktoś ocenia film inaczej niż sam film, przez jakieś inne rzeczy, to robi głupotę, bo ten film wcale nie jest zły i jest nieuczciwy w stosunku do twórców tego filmu, tak bym powiedział po prostu. Więc jeżeli chcecie być poważnymi krytykami, czy po prostu jakkolwiek wypowiadać się o kinie, to obejrzyjcie film, o którym się wypowiadacie, ocencie, wtedy rzeczywiście film może wam się nie podobać.
Oczywiście.
Jak najbardziej możecie być przeciwko jakiemuś filmowi, ale mm, ocenianie nie samego filmu, tylko jego naokoło rzeczy. Gdyby to były jakieś jeszcze kontrowersyjne rzeczy, to też wtedy rozumiem, żeby taki film y, totalnie odjechać, jakby się tam ktoś, wiesz, nie wiem, producenci by, no różne, różne rzeczy się w życiu działy i tak dalej, to wtedy spoko. Ale tylko i wyłącznie dlatego, że nie, że aktorka jest tego koloru skóry, czy aktorka, czy aktorka rzuciła jakąś głupotę, czy nie głupotę, zdaniem jednych czy drugich, to nie jest powód do tego, żeby oceniać cały film i tym czy drugim wstępem wchodzimy w tym momencie do oceny filmu Śnieżka, kochani.
Że ma latynoskie jakieś korzenie i tak dalej. Tak, nie Śmieszka, tylko Śnieżka. <laughs> Ale śmieszkami jesteśmy my, a witamy was, kochani, w starciu, czyli w formacie, w którym recenzujemy dla was e, filmy, które oglądamy w kinie bądź na streamingu.
Śmieszka.
Tym razem właśnie padło na chyba jeden z najbardziej kontrowersyjnych filmów ostatnich miesięcy, jeżeli nie lat, bym powiedział, bo,
Miesięcy na pewno, no lat może ten.
bo dawno nie było takiej burzy wokół filmu chyba, powiem szczerze. Wiadomo, że coś tam o Emilii Perez, tylko to w innym kontekście trochę się kontrowersje działy, a tutaj stricte, no niestety największe kontrowersje wiele środowisk miało w związku z właśnie wyglądem, pochodzeniem głównej aktorki.
Tak. Która jest la- latynoską chyba?
Latynoską, w ogóle gdzieś tam się ostatnio wypowiada, że ma też polskie korzenie.
O.
To też jest ciekawe. Rachel Zegler, która jest y, po prostu świetną aktorką moim zdaniem, oczywiście, y, i która uważam, że jest jedną z najlepszych stron tego filmu tak naprawdę.
<laughs> Chciałem właśnie to samo powiedzieć, że akurat też uważam, że Rachel jest rzeczywiście zdecydowanie jednym z plusów, a nie minusów tego filmu.
Tak, ona bar- naprawdę bardzo dobrze uważam, że wtopiła się, że tak powiem, w tą postać Śnieżki, w jej taki, y, taką dobroć y, wewnętrzną, jej takie, y, po prostu jej charakter, nawet wizualnie dosyć dobrze pasowało, uważam, na tą Śnieżkę.
Tak.
Wiadomo, niektóry, ktoś się przyczepi, że karnację inną miała, ale jeżeli chodzi o wystylizowanie, fryzurę, wszystko i tak dalej, jak się poruszała nawet, y, ten charakterystyczny sposób poruszania właśnie, też moim zdaniem bardzo pasował do Śnieżki. Przepięknie uważam śpiewała
A właśnie się zastanawiałem, czy oni śpiewali na, na, na żywo, w sensie, czy to był ich, czy mieli podłożonych jakichś ludzi.
Ona wydaje mi się, że śpiewała. Nie, nie wczytywałem się, ale ona generalnie śpiew- już w musicalach występowała. Między innymi West Side Story, yy, najnowszą tą wersję.
Mhm. Mhm.
Więc wydaje mi się, że swoje yy, wersje, to swoje jakby piosenki to ona wykonywała. Yy, I moim zdaniem robiła to naprawdę na świetnym poziomie.
Tak, to ja może zacznę od plusów w sumie tego filmu, bo chyba będzie prościej. Plusami tego filmu są naprawdę, tak jak Bartek się zasłonił. Jeny, ja nie wiem, te piosenki tak mi się podobały po prostu. Ja może jestem, no ja jestem fanem musicali, okej? Ale te piosenki tak mi siedziały po prostu w uchu, że ja naprawdę bardzo chętnie posłuchałbym soundtracku z tego filmu. Właśnie z tego względu, że moim zdaniem te piosenki były idealne, idealnie skrojone, idealnie zaśpiewane. I no nie, znaczy no dobra, idealnie zaśpiewane. Nie wiem, czy Gal Gadot śpiewała, ale to akurat ta jej piosenka tak średnio.
No tak.
Ale ogólnie naprawdę w kwestii muzycznej, w kwestii muzycznej ten film naprawdę stoi na wysokim poziomie. W kwestii kolorów.
W kwestii muzyki, piosenki były na wysokim poziomie, bo mm, ja trochę uważam, że faktycznie by, muzyka i ogólnie film słabo podbudowywał napięcie jakby.
Mhm.
Nie było wyczuwać tych zmian tonalnych, nie czuliśmy tej stawki tego filmu troszeczkę. Przynajmniej ja tak uważam.
No to mi się wydaje, że to wynikało z tego, że sama historia i fabuła jest bardzo mocno okrojona moim zdaniem.
Mhm.
Znaczy, bajka też pewnie była tak słabo <laughs> zrobiona ogólnie i trochę też to widać w tym, w tym filmie tutaj. No i niestety, tak, no tak jak Bartek tutaj, ten to moim zdaniem fabularnie ten film niestety jest bardzo mocno pokrojony i nie ma budowania napięcia, nie ma jakichś większych tych, wszystko się dzieje bardzo szybko tak naprawdę, dosłownie jakby się chcieli zmieścić w szybkim, w szybkiej ramóweczce, bo mamy tutaj wolny slot, to musimy szybko wpuścić jakiś film, żeby to poleciało, taki film, który poleciał na Polsacie, nie?
Mhm.
Że po prostu wypełnić go reklamami potem czy czymś. No, to jest tak moim zdaniem właśnie taki, taki problem tego, tego filmu, ale ja chciałem jeszcze o dobrych stronach pogadać, zanim zacznę przechodzić do tych gorszych.
Tak.
To, co Bartek powiedział, to no, główna rola Rachel moim zdaniem zagrała, no, no epicko, no nie mam tutaj, może epicko to jest za dużo, ale nie mam tutaj do jak, jakiegoś jakichś większych zarzutów co do jej w ogóle gry, bo uważam, że naprawdę zagrała świetnie, jest naprawdę ogromnym plusem tego filmu.
I ogromnym talentem.
I ogromnym talentem, zdecydowanie. Tak jak Bartek mówi, te jej ruchy przy śpiewaniu piosenek, ogólnie poruszanie się, sposób śpiewania, tańczenia, yy, aktorskie, aktorsko dialogi wypowiadane, yy, no fajnie, to mi, to mi grało, to mi grało, to mi się bardzo podobało. Yy, Było kolorowo w tym filmie na pewno.
Tak, tak.
Yy, było całkiem przyjemnie. Momentami naprawdę się też uśmiechnąłem na jakieś tam głupie, głupie żarty, szczególnie jak były krasnoludki, e, które rzeczywiście jakieś tam śmieszne rzeczy mówiły. To przejdźmy do tego, co mi się nie podobało, jak już jesteśmy przy krasnoludkach, chociaż chciałbym zaznaczyć jedną inną rzecz, bo na początku miałem spory problem z wyglądem krasnoludków, a dosłownie po jakimś czasie, nie wiem czemu, nie, prze-, nie przeszkadzało mi to aż tak, tak bym to powiedział.
Mhm. Mi też to przestało przeszkadzać. Na początku faktycznie, tak, tak jak wychodziliśmy z kina, powiedziałem, moim zdaniem te modele krasnoludków są dosyć brzydkie, karykaturalne.
Tak.
Nie, no, no, strasznie nieludzko wyglądają te krasnoludki, tak potworki trochę.
Bardzo.
Ale uważam, że jeżeli chodzi o, o to, jak one działały w ruchu, to dobrze wyglądało.
Tak, zdecydowanie, ale tak jak Bartek mówi, ogólnie one bardzo wyglądają bardzo sz-, sztucznie, bym powiedział, w kontekście samego wyglądu, nie ruchów, bo ruchy...
No, tak, takie, takie plasti- plastikowe ludziki trochę, nie?
Tak. Yy, ale one też były wzorowane na tych postaciach, które występują bezpośrednio w bajce, nie wiem czy wiesz.
Plastelinowe, coś takiego.
Tak mi się przynajmniej wydaje, no bo tak wy-, te, te, te krasnoludki tak wyglądały mniej więcej w tych bajkach.
Nie. Mhm.
Ta, takie jest, tak, tak, tak.
Bo to było komputerowo robione wszystko, nie? Tam nie był żaden aktor podstawiony jako model takiego.
Nie wiem szczerze, nie powiem ci, bo nie dogadywałem się, nie doczytywałem się a propos tego, jak to technologicznie było robione. Eee, no, ale tak jak mówię, to C G I krasnoludków było średnie, co jest zaskakujące, znaczy inaczej, to jest zaskakujące, bo tam jest w ogóle kilka aspektów C G I. Pierwsze to są krasnoludki, które są średnie, do nich się musisz przyzwyczaić, bo inaczej to jest dla ciebie bardzo ciężki odbiór, jeżeli się, jeżeli tego nie zrobisz. Z drugiej strony są zwierzątka, które są po prostu C G I zwierzątek. Ja się zakochałem, jak ja widziałem te zwierzątka. One były tak po prostu cudowne, piękne, słodkie.
Paweł tak irytujący w trakcie seansu co chwilę wzdychał i o,
Takie piękne.
sami na sali byliśmy, o, jaki piękny słodki.
Te Bambi... Nie, to Bambi to nie był, ale tak...
Bambi, nie, jelonek jakiś po prostu.
Jelonek jakiś słodki, te króliczki, jeżyk, to było wszystko piękne.
Króliczek, jeż. Tak.
To naprawdę te, ta animacja tych postaci była genialna.
Strzelić.
Naprawdę piękne, cudowne i niepowtarzalne. I mamy tutaj z drugiej strony ogólnie C G I tła, czy jakby to nazwać, środowiska, czy czego, gdzie dla mnie to C G I było tragiczne po prostu. I mam taki dy-, dysonans, dysonans, jak to się mówi?
Dysonans, no.
Dysonans. Jesteśmy w stanie stworzyć animację pięknych zwierząt, które na pewno wymagały dużo pracy, żeby stworzyć tak piękne modele zwierząt. Do-, dodajemy do tego średnie krasnoludki i dodajemy do tego tragiczne C G I tła moim zdaniem. No i coś tu poszło nie tak. Nie wiem co, ale coś tu poszło nie tak zdecydowanie. I nie wiem, z czego to wynikało. Na pewno z tego, że cięcia budżetowe i nadgodziny Yy...
Co nie zmienia faktu, że budżet tego filmu jest horrendalnie wysoki, też przecież około dwieście pięćdziesiąt milionów dolarów, do trzystu nawet się nigdzie, nigdzie znajduje informacje, nie? Więc jest cholernie drogi ten film.
No widzisz.
I tak naprawdę no, w tym momencie raczej już yy, widząc zarobki po pierwszym weekendzie, no możemy stwierdzić, że ten film będzie w topo finansowo, nie?
No, między innymi przez to takie głupie gadanie, bo to nie jest zły film, to jest naprawdę fajny film, na który może, znaczy, to jest naprawdę film, na który możecie iść z dziećmi i one na pewno moim zdaniem będą się świetnie bawiły, bo nie będą miały z tyłu głowy jakiś tych. Kto tu jeszcze? Gal Gadot zagrała po prostu
Znaczy widać, widać, że ma niezbyt dobry ten warsztat aktorski, to znaczy
średnio. Tak, zdecydowanie. Próbuję tutaj w ogóle robić karykatularnie na siłę coś. Może to miała też być taka postać, ale moim zdaniem to tak wygląda po prostu nie, nawet nie w sposób teatralny. To nawet nie jest zagrane w sposób teatralny, bo wtedy jeszcze nie miał takich problemów. To jest po prostu zagrane źle.
no... No ona nie ma, za, nie, nie widać, że po prostu nie, nie potrafi za dużo wykrzesać emocji na swojej twarzy. Tę minę ma większość filmu taką samą. Te ruchy rękoma też takie karykaturalne, właśnie takie, takie wynaturzone troszeczkę bym powiedział, yy, i takie zmanieryzowane to wszystko moim zdaniem, to jej, jej aktorstwo było tutaj. Poniekąd broni się to przez to, że ten film jest tak baśniowy, tak bajkowy. No bo ktoś może powiedzieć, no bo, bo ja uważam w ogóle, że to, ten film jest chyba najbardziej taką właśnie baśniową, bajkową e, i reinterpretacją tych właśnie animacji disneyowych. Bo, bo tutaj faktycznie bardzo dużo z tego dystansu, że tak powiem, podejście do tego, że to jest po prostu bajka i że musimy zawiesić trochę tą niewiarę e, i że musimy chcieć uwierzyć trochę w to wszystko i wczuć się w to wszystko, troszeczkę poczuć się jak duże dzieci, no bo jednak fi- są filmy, które dużo lepiej się broniły stricte filmowo, a ten mimo wszystko chyba liczy na to, że będzie mieć dosyć duży kredyt zaufania przez to, że to jest tak mocno baśniowo-bajkowy.
Mm. No, <laughs> no, no tak, no ale to, to jest ogólnie film dla dzieci, zacznijmy od tego, chociaż jest scena, po której, po której szczerze wam powiem, nie wiem, czy bym dziecko zabrał, gdybym najpierw sam to obejrzał, byłbym bardzo wkurzony, że taka scena była, bo moim zdaniem to jest bardzo mroczna scena, to jest ogólnie jeden z początku filmu.
Jest jedna scena taka. Mm.
No tak ci Bartek, ty lubisz horrory, ale jeżeli będziesz miał dziecko, które ma sześć siedem lat i idzie na Śnieżkę, to ono nie będzie, to nie będzie dla niej wcale super, dla tego dziecka doświadczenie. To jest bardzo...
No.
I ja się czułem nieswojo oglądając to.
Ale nie uważam, że to jest trochę mroczna scena, ale nie powiedziałbym, że jakaś bardzo, tak jak mówisz.
Moim zdaniem jest mroczna. Moim zdaniem jest bardzo mroczna. Możesz mieć swoje zdanie, ale mnie nie interesuje twoje zdanie, także...
No oczywiście. Ale tak jak mówiliśmy z Karoliną, tam w ogóle i tak jest jeden aspekt ugrzeczniony troszeczkę. Może zdradzę, mogę chyba to zdradzić, bo to nie jest nic wielkiego, żaden wielki spoiler, bo tam jest, że e, ten w pewnym momencie ten łow, łow, łowczy chyba, tak, ma wy, wyeliminować, że tak się wyrażę, Śnieżkę, no i ma jej serce przynieść w szkatułce.
No okej, no ja wiem, no. No łowca ma zwierzaka.
W bajce chyba oryginalnie było tak, że on przyniósł serce jakieś tam, jakiegoś tam zwierzęcia, a tutaj w filmie w ogóle przyniósł jabłko, więc tu tak jest ugrzecznione, żeby nie było tego serca zwierzęcia, nie?
No ja wiem, ja wiem, ja to rozumiem, ale no moim zdaniem ta scena jest mocna i za mocna na dzieci.
Do dziesiątego co najmniej, czy dwunastego, czy trzynastego roku życia, no dwunastego, do dwunastego roku życia.
Nie, no to przesadzasz chyba. Ja myślę, że dziesiąty to już na luzie, bez przesady, Paweł. Ty nie wiesz chyba, co w dzisiejszych czasach dzieci oglądają.
No wolę może nie wiedzieć, ale no ogólnie, no nie wiem, nie wiem, no.
Da się przestraszyć faktycznie, to się zgodzę.
Dobra. Wróćmy sobie jeszcze do takich, takich aspektów innych tego filmu. No ogólnie choreografia piosenek jest naprawdę też moim zdaniem na fajnym poziomie. Kostiumy mi się trochę nie podobały. Bartek miał tutaj chyba trochę inne zdanie na temat kostiumu.
Mi się podobało właśnie przez to, że to jest bajkowe bardzo, nie? Yy, bardzo, yy, takie bardzo przejaskrawione to wszystko jest.
Moim zdaniem...
I te kolory w tych kostiumach też były żywe, szczególnie jeżeli chodzi o Śnieżkę, jeżeli chodzi o krasnoludki. Gal Gadot z kolei miała cały taki mroczny ten swój strój jako tej złej królowej. Jej strój był za ciężki, uważam, i że ona trochę zginęła pod tym strojem. Że faktycznie yy, to, że ona cały czas tą koronę praktycznie miała też, to też tak yy, wydaje mi się, że może gdyby, wiesz, miała trochę mniej tego na sobie, może, może więcej coś by potrafiła zagrać z tymi emocjami.
Mm. Wątpię.
Ale no trochę ona y, mało aktorsko się robi, mała, mało, wychodziła na to, jakim ona jest mało, mało aktorskim aktorem, że tak się wyrażę, pod tym właśnie ciężkim strojem jeszcze bardziej.
No, no tak, no jestem w stanie się w tym nie, z tym niejako zgodzić. Eee, no mi ogólnie te kostiumy nie do końca, w sensie ja rozumiem zabieg tego, ale ja ci powiedziałem, kolory, no nie mówię ci tego, kolory to jest jedno i tak dalej, ale to moim zdaniem te kostiumy wyglądały jak kostiumy taniego cosplayu.
Okej.
Momentami, tak bym powiedział, wiem, że to jest, nie mówię o samej Śnieżce, ale ogólnie na przykład mamy scenę otwierającą, gdzie też jest jakaś piosenka i dla mnie te kostiumy wyglądały, jakby sobie po-, ludzie z, jak to jest? L A R R P G? L R P G?
A.
LARPa sobie po-, potworzyli jakieś stroje i się bawili we wioskę. No tak niestety to moim zdaniem wyglądało.
To no rozumiem zarzut, ale tak jak mówię, tu się moim zdaniem broni to, że to jest takie mocno bajkowe i baśniowe. Że, te, że to jest bardzo karykaturalne i może wygląda tandetnie, ale to ma być tandetne, tak mi się przynajmniej wydaje.
Okay.
Że to miało być takie też trochę.
Mi się film podobał. Ja powiedziałem Moni, żebym sobie jeszcze raz poszedł. W sensie posłuchać po prostu piosenek, bo ja się bawiłem dobrze.
To ja chyba wyjątkowo krytycznie trochę podejdę do, do, do tego filmu, bo ja, ja i tak uważam, że, że ta krytyka, która jest w internecie i w ogóle na, na wszystkich forach i tak dalej, jest przesadzona, ale jednak no, jest dużo zarzutów do tej chociażby fabuły, gdzie tutaj e, no, mało jest tej fabuły i przede wszystkim ta fabuła nie, nie buduje za bardzo napięcia, nawet jak widzimy, że ta Śnieżka ucieka, to i tak od razu później się wszystko rozwiązuje bardzo szybko.
A, no i... Wie-,
E,
Wiesz co? U mnie może być powodem tego, że ja tak dobrze, może nie tak dobrze, ale że w miarę całkiem okej oceniam ten film, to, że miałem bardzo niskie oczekiwania do niego.
Okej.
Miałem bardzo niskie oczekiwania do niego i ja byłem po prostu nastawiony na to, że ten film będzie totalnym szmirem i totalnym czymś, czego nikomu, nikomu bym nie chciał pokazywać.
Mhm.
No i zaskoczyło mnie to bardzo pozytywnie, więc, znaczy może nie bardzo, ale pozytywnie po prostu, więc wiesz, nie, nie jestem aż taki krytyczny do tego filmu, nie, i pomijam te aspekty e, oceny tych innych rzeczy jakoś rzeczywiście może, no i też wiesz, że przy musicalach u mnie <laughs> się wyłącza lampka.
Mhm. Mhm. Jakby ja, ja, ja bym powiedział, że ten film jest po prostu okej.
No jest okej.
Okej. I on, może, może to jest to, że To jest dużą wadą chyba tego filmu w sumie, że on we mnie nie wzbudził jakichś wielkich emocji tak naprawdę.
Ja płakałem.
Wiem. Jako jedyny byliśmy w czwórkę, ja, Paweł i nasze partnerki, Paweł jako jedyny płakał.
Jak widziałem. No i trudno, no.
<laughs> Paweł jest mięcia, nie, kluseczka nasza.
Mi się... Dlatego tam Bartek gada jakieś, że emocji nie dawało, ja nie miałem emocji, no i co?
A kiedy ty płakałeś, bo nie pamiętam.
Jak Śnieżka umarła.
Śnieżka umarła.
Mimo że wiedziałem, że nie umrze.
Śnieżka zasnęła, a nie umarła.
Umarła.
Drzemkę miała dłuższą.
Miała ryzyko, że umrze, no.
<laughs> Jak...
Znaczy, no to ryzyko to było wiadomo, że nie umrze, no. Tak jak mówisz, nie było to zbudowane w żaden sposób, no to była smutna scena.
Ja uważam też, y, ci, ten gang, y, gang tych, co walczyli w imię dobrego króla, też był taki trochę za, za mało, za mało pogłębione to było.
Zam niewykorzystany, bym powiedział.
Mogli trochę więcej czasu im poświęcić właśnie, żeby poznali historię trochę tych wszystkich ludzi.
Ja już pomijam fakt tego, że tam jest armia dziesięciu osób, nie? Która chroni całego królestwa. To już jest inna kwestia, że tam jest naprawdę dosłownie dziesięć osób. I nagle redemption dostają w trzy sekundy, jo?
Ale nawet love interest yy, księg, yy, tej Śnieżki też nie ma za dużo czasu na rozwinięcie tej postaci i tej relacji w ogóle.
To się szybko bardzo rozwija. W ogóle trzy, trzy zdania i wszystko załatwione.
No. I nagle wielka miłość.
No.
Oczywiście i to jest też problem tego filmu, że on z jednej strony chciał być progresywny troszeczkę, ale z jednej strony chyba się bał tego i ostatecznie zrobił jakieś tam małe zmiany, ale tak naprawdę, wiesz, ten element typu e, po, pocałunek bez zgody e, nie został na przykład troszeczkę jakby poprawiony.
Książę. Nie. No bo ona umarła, to już pocałował, no.
Nie umarła!
Ale nie wiedział tego.
Zas zasnęło przecież.
Ale oni nie wiedzieli tego.
Oj, dobra. No ale co, myśl...
Po prostu pocałować się o swoją miłość. No nie, no to jest jak...
Bez zgody!
No jak już była martwa, to już
Nie była martwa, ale nie wiedzieli, że, że oni wiedzieli, że muszą go znaleźć, a nie, że...
wiedzieli. Po co go mieli znaleźć? Skąd oni wiedzieli?
On, nie, oni to nie było tak, że ktoś im zdradził, że to musi y, pocałunek y, miłości.
W filmie tego nie było. <laughs> Jakby co.
Ale a w bajce to było tak, że oni się dowiedzieli, czy nie?
Nie wiem. Nie pamiętam.
Okej. No bo to no to tym bardziej dziwnie.
Chłop se pocałował ją po prostu. No nie, no bo to była jego miłość i po prostu.
No ale wielka miłość zbudowana tak, że nawet się nie, po, nie pocałowali za żywca ani razu?
No dobra. No pocałowali się na żywca?
Nie, nie pocałowali.
W sumie nie, nie znasz.
<laughs> No właśnie.
Co za zwyrol, ty.
Więc, więc wyrol jednak, no taki element mogli troszeczkę jednak y, zmienić.
No dobra.
Fajny, zmienili przesłanie na koniec, fajnie, moim zdaniem. Z lustrem i pięknem.
Chyba musieli trochę niejako, co?
No bo musieli, ale uważam, że
<laughs> Bo inaczej powiem, po tych kontrowersjach, które szły, no niejako, no tak, musieli to dodać.
ale uważam, że, że nawet jeżeli musieli, nawet, albo nie musieli, to już jakby nie ma znaczenia, bo zrobili to fajnie, uważam. Że fajnie to przedstawili, powiedzieli na koniec. I to jest bardzo ważne e, do dzisiejszych czasów, gdzie nie jest ten toksyczny kult piękna, e, to co widzimy w wszystkich wy, I N W.
Wyidealizowanych.
Tak, ludzi. Tak, dokładnie takich ludzi.
Wyidealizowanych, Bartek. Ty mówić nie umiesz jak ja.
No nie potrafię. Takich ludzi widzimy na Instagramie, wszędzie w internecie, z milionem operacji, wstawiających zdjęcia z filtrem upiększającym.
Tylko my, kochani, tego nie robimy i dziwnym trafem nas nie obserwujecie. Może dlatego w sumie, nie wiem.
Może powiedzieć zmienić. No ale generalnie mówię, fajnie, że był trochę przeciwko temu toksycznemu kultowi piękna, a trochę bardziej za kultem wnętrza, że tak powiem.
Dobra, może dam. Może dam niżej niż ty. W sensie może dam niżej, i tak nagadałeś.
Może też niżej niż ja? No ale generalnie co jeszcze chciałem powiedzieć?
Teraz i...
No, że moim głównym zarzutem faktycznie jest to, że nie czuliśmy trochę stawki tego, tego co tu się dzieje na ekranie. Eee... Mam trochę, mówię, też się trochę zastanawiam, bo chciałem, ja z kolei bardzo chciałem, żeby ten film był super. Ja się nie nastawiałem jakoś, że będzie mega super, bo widziałem te opinie, ale, ale nastawiałem się, że bardzo chciałbym, żeby ten film wyszedł, żeby był dobry, żeby wszystkim tym krytykom właśnie, tym internetowym krytykom oczywiście, nie profesjonalnym, tylko tym internetowym krzykaczom, którzy już review bombingują, żeby później im pokazać Kozakiewicza yy, i pokazać, że ten film jednak dowiózł, no to jednak, jednak nie mogę jednoznacznie powiedzieć, że film dowiózł, bo film jest po prostu okej.
No było okej. Dobra, dawaj ocenę.
Dobra.
Już?
No.
Dałem pięć i pół. Chciałem sześć dać, kurde, ale mi nagadałeś tak i potem powiedzą, że oceniam emocjami i...
Ja piątkę. Ja piątkę dam. Ja piątkę. No ale na to też polega film, żeby oceniać go emocjami. Ja się zastanawiałem, mówię na cztery i pół, ale mówię, no dobra, temu filmowi ekipy chyba dam piątkę. To jednak się nie, nie dam niżej. <laughs>
Nie, no to Kravenowi dałeś chyba czwórkę.
Kravenowi dam czwórkę, no.
No to cztery i pół, to nie, no to aż nie jest aż taki zły poziom tego.
Wiesz, no jest trochę zarzutów tak naprawdę do tego filmu. Czy ten film był potrzebny?
Nie.
Czy on dużo tak naprawdę zmienił względem oryginału?
Nie.
To,
Ale ja się dobrze bawiłem. <laughs> I to jest najistotniejsze, że się dobrze bawiłem na tym filmie. To jest dla mnie najistotniejsze. Jak ja idę na film, to ja chcę się dobrze bawić. Albo, albo chcę coś z niego wyciągnąć, jeżeli, jeżeli mówimy o przypadku filmów po, poważnych czy takich niszowych, to wtedy chcę coś, żeby mi się po prostu spodobało, żebym czuł satysfakcję z filmu.
to prawda. Mhm.
Po prostu, niezależnie czy będę czuł dyskomfort, czy coś, chcę czuć, że ten film, że czas, który poświęciłem na ten film, nie był jakoś mocno czasem straconym, albo w ogóle nie był czasem straconym. W tym przypadku ten czas nie był dla mnie jakoś mocno straconym czasem i uważam, że mi, mi się podobało, było fajnie, były fajne momenty i całkiem taki przyjemniaczek, który sobie obejrzałem.
Tak. To ja się zgadzam, że ten film miał fajne momenty, które niestety często później zostały, były rujnowane przez brak napięcia po prostu, brak zbudowania jakiejś fabuły większej, większej, większej postaci, większego, większego charakteru nadania postaciom, czy nawet relacją właśnie, no mówimy.
Przecież to masz napięcie w gniazdku, to będziesz miał ten.
Przede wszystkim ta relacja między Śnieżką a tym, to też było chyba zmienione, bo w ogóle w oryginale do księcia, księ, księciu ją ratował, nie?
Tak? Nie wiem.
Tak mi się wydaje, że książę ją jakiś ratował, a tutaj taki Taki zwykły ziomeczek, nie?
Może?
Więc to też w sumie w dobrą stronę byłoby zmienione. Ale mówię, zabrakło tego zbudowania relacji między nimi przede wszystkim moim zdaniem.
Przyjacielski.
Przyjacielskie albo i lepszego, ale generalnie jakiekolwiek, dokładnie. E, więc podsumowując, moim zdaniem ten film jest po prostu okej.
Jest po prostu okej. A co będzie okej, kochani, a nawet bardzo okej, jak dacie lajka, subskrypcję, komentarz, zaobserwujecie, udostępnicie, dacie nam pieniądze, nie, cokolwiek.
Oglądajcie nas, kochani, bo te pieniądze to dostaniemy z YouTube'a. Od was byśmy chcieli, żebyście nas oglądali i po prostu poświęcili swój oczywiście bardzo cenny, cenny czas na wysłuchanie nas, bo nie musicie nawet nas oglądać. Puszczajcie sobie słuchaweczki, myjecie naczynia razy półtorej i pięknie lecimy.
Jo, także trzymajcie się.
Zapraszamy na nasz kanał i na nasze social media.
Na razie, cześć.
Trzymajcie się, cześć.